Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, jestem szadow32, to jest kolejny odcinek z Reksio i Kapitan Nemo. I
Oj, chyba nie sięgniesz.
chyba musimy naprawić statek.
Gdyby tak przywalić czymś w ten dzyndzel. Aha.
No okej.
No właśnie. Bum! Żeby się tylko to nie rozleciało. A masz ty dzyndzlu, ty.
Okej.
Dokręcaj. Tak.
I nagle, ku zdumieniu wszystkich, a przede wszystkim samych inżynierów, engine uspokoił się i zaczął pracować normalnie.
Normalnie już myślałem, że nam się nie uda.
100 lat!
Po naprawieniu engine'a statek wyraźnie przyspieszył. Także Rada Rejsu ledwo miała czas zorganizować pożegnalny występ ku czci Reksia i Kretesa.
Proszę mi śpiewać optymistycznie w tej chwili. 100...
100 lat, 100!
100! Panie inżynierze Gamoń, panie Psidorowski, w ramach szeroko pojętych podziękowań prosimy przyjąć. Oto miś na skalę naszych możliwości.
I nie dziękuję bardzo. Do widzenia panowie.
Wetknąwszy misia do kieszeni, Reksio i Kretes opuścili statek i ruszyli w kierunku, w którym spodziewali się zastać piramidy.
No to jesteśmy. Przyznam, że trochę mi się zaschło na tej pustyni. Przypomnij mi, Reksiu, po co my tu przyszliśmy w ogóle? A, doktora Jonesa. No to go odszukajmy. Z nieba nam nie spadnie.
To ma być latający dywan, Ahmecie? No to zobacz, że nie lata.
No trochę poleciał.
Mam tego dosyć! Kazałam wystawić te twoje rupiecie na zewnątrz. Albo ja, albo one!
Ach, Habibi.
No dobrze, więc jesteśmy w Egipcie.
Latający czy nie? To wygląda jak... Hał, hał. Tak.
Chodźmy.
<laughs> Zobacz, Reksiu, kogo znów spotykamy. Hał, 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 hał.
Hał, hał.
A niech mnie Shangri-La pochłonie, to wy!
To my. Odkryłeś ujście Nilu, kapitanie Nemo?
A jakże? To właśnie tu.
I nikt przed tobą tego nie odkrył?
Nie mam pojęcia. Odkrywam świat dla siebie.
A nie kusi cię, żeby odkryć coś, czego nikt jeszcze nie odkrył?
No jak nie kusi, skoro kusi?
Hał, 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 hał.
Ale co?
Bo ja wiem, co my dziś mamy. O, może z źródła Nilu.
Kuszące, kuszące.
No i co? Odkryjesz źródła Nilu?
Tak, jak tylko skończę odkrywać to ujście do końca.
No i co?
Okej, chodźmy. Chyba tutaj.
Chyba tędy. Co to?
To mumionek! Przebojowa przytulanka dla milusińskich. Bawiąc straszy, strażąc bawi.
O, to zupełnie jak pan. <laughs> Co pan za to chce?
Tylko i wyłącznie inną przytulankę o podobnych właściwościach.
Stać, stać, stać! Wzbroniony, wstęp wzbroniony.
My do doktora Jonesa.
Proszę okazać notes archeologa.
Nie mamy.
No właśnie.
A skąd możemy wziąć taki notes?
Doktor Jones je wydaje.
To możemy przejść, żeby dostać od niego notes?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie macie notesu.
No fakt. Przeklinam diabelski geniusz waszej biurokracji! Chodź, Reksiu! Musimy wykombinować inny sposób.
Słyszałem to.
Okej.
Proponujemy misia za tego pańskiego mumionka.
Jest jeszcze straszniejszy. Umowa stoi.
Chcielibyśmy zakupić tę oto głowę wielbłąda na patyku.
To niezwykły przedmiot, ma wiele zastosowań.
Może wymienimy się. Co by pan za to chciał?
No, ewentualnie coś ładnego na ścianę do piwnicy.
Okej.
Hał, hał, hał.
Dziękuję, sam to namalowałem wczoraj w nocy. Nosi tytuł Kair nocą.
Piękny tytuł, bardzo pasuje. Może się na coś wymienimy.
No nie wiem, przydałby mi się przycisk do papirusa, bo jak wiatr wieje, to mi ten mój obraz odlatuje.
Hał, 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 hał.
O, skarabeusz ze złota. Można nim, sam nie wiem, przycisnąć papirus.
O matku, jak ze złota to pewnie wart jest fortunę.
Jest, jest. Dlatego oddam go jedynie za tę niewiarygodną piramidę z padającym śniegiem, co ma tam ten facet nad rzeką. Toż to istne czary warte każdych pieniędzy.
No dobrze.
Zobacz, Reksiu, <laughs> piramida ze śniegiem.
To kasza manna.
Uuu, głębokie. Co pan chce w zamian za to cacko?
Sam nie wiem. Zawsze marzyłem, żeby mieć tego uroczego Nilusia do przytulania.
Może się wymienimy?
Nie no, żarty na bok, panowie. Mówimy o piramidzie z kaszą manną, a nie o byle pamiątce.
W takim razie co? Chyba tego.
Piękny, prawda? To Niluś. Sam go zrobiłem.
A tu jest napisane Made in Cesarstwo Chińskie. Co pan chcesz za tego Nilusia?
Lampkę najlepiej z dżinem.
Hał, hał. To tradycyjna lampka z dżinem.
O, z prawdziwym dżinem?
Naturalnie, z prawdziwym, niewidzialnym. Wymienię ją chętnie na coś, co bawiąc straszy i odwrotnie.
Oto coś, co ponoć strasząc bawi i odwrotnie. Wystarczy za lampkę?
Wystarczy. A że się zapytam, was to bawi?
Nie, jest straszne. A co to jest?
Oryginalny termometr w oryginalnym kształcie oryginalnej igły Kleopatry i nawet działa.
O, bardzo oryginalne. Ile kosztuje?
Nie ma ceny, ale oddam go w zamian za cokolwiek wyprodukowanego w Cesarstwie Chińskim.
Aha.
Oto lampka.
Z dżinem?
A jakże? I z tonikiem.
Cóż mogę rzec? Niluś jest wasz. Żegnaj, malutki.
No ale my to tego Nilusia mamy zanieść do tamtego gościa.
Marzył pan o Nilusiu do przytulania, a my go akurat przypadkiem mamy.
No to coś czuję, że się dogadamy. Piramida jest wasza.
O, przepiękna ostrzałka typu Sfinks. Chętnie nabędziemy.
Chętnie oddam, ale tylko za coś bardzo oryginalnego.
No okej, chodźmy tutaj. I to.
Wymienię tę oto piramidę na...
Wow! Niewiarygodne! Niewiarygodne! Niech pan jeszcze potrząśnie, błagam.
Spokojnie, spokojnie, jest pańska.
Och, będę ją potrząsał do końca mych dni. Bierzcie skarabeusza, jest wasz.
No dobrze.
Chcemy wymienić ten oto przycisk do papirusa na pańskie dzieło Kair nocą.
Doskonale, doskonale. Potrzebuję właśnie takiego przycisku, żeby przycisnąć mój obraz. Umowa stoi. Proszę.
Cała przyjemność po naszej stronie, proszę.
Co to ja miałem?
No dobrze. W takim razie idziemy do tego tutaj. Po tą głowę.
Da nam pan ten łeb wielbłąda? Obraz Kair nocą to jedyna rzecz, jaką znaleźliśmy.
Uuu, przepiękny. Egipskie ciemności nareszcie uchwycone. Idealny na ścianę do piwnicy. Mam tylko nadzieję, że nie zdominuje wnętrza. Łeb jest wasz.
No dobrze.
Wygląda jak szkielet tego, no... Hał, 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 hał. Dokładnie. Proszę, wielbłąd jak żyw.
Reksio i Kretes postanowili przebrać się za wielbłąda.
Ja będę z przodu, jakby trzeba było mówić. Hał, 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 hał. Nie, nie mówią? Zatem będę milczał.
To idziemy się przedostać.
Teraz spokojnie, że niby coś tam sobie przeżuwamy, szukamy oazy, no takie tam, jak wielbłąd.
I tak, przy pomocy sprytnego fortelu Reksio i Kretes dotarli na teren wykopalisk.
Jeszcze kawałek, dla bezpieczeństwa. No, to znajdźmy tego doktora.
To chyba tutaj.
Doktorze Jones?
Stać! Kto wy jesteście? Jak żeście tu weszli?
Oto dzielny pies Reksio, a ja się nazywam Kret Kretes. Przybyliśmy tu...
Powiedziałeś Kretes?
Tak mnie zwą.
Słyszałeś, Tomuś?
Jak miałem nie słyszeć, jak słyszałem.
Powiedział Kretes.
Mówię, że słyszałem.
Tomuś, porzuć ten ton.
Tato, prosiłem cię.
Nie teraz, Tomuś.
Czemu tak dziwi was moje imię?
On się pyta czemu. Panowie pozwolą, że się przedstawię.
Chętnie pozwolimy.
Jestem profesor dr Jones, odkrywca tej oto piramidy, a ten tu to mój syn Tomasz. Ale mówcie mu Tomuś.
Błagam, nie mówcie. Au, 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 au. Jak to odkrywca piramidy? Przecież one tu stały od wieków.
W żadnym wypadku. Całkiem niedawno wybraliśmy się z Tomusiem na przechadzkę i nagle bam! Dookoła nas pojawiły się te oto piramidy. No to je odkryliśmy, prawda, synu?
Co prawda, to prawda. Nadal nie rozumiem.
Chcąc rozwikłać tę tajemnicę, rozpoczęliśmy prace wykopaliskowe. No i się dokopaliśmy do tej oto tablicy.
Tata uważa, że to klucz do rozwiązania zagadki. Odczytaliście ją? To chyba hieroglify.
No właśnie, udało nam się odczytać tylko jedno słowo.
Jakie to słowo?
Kretes. To słowo to kretes.
Reksio i Kretes zbaranieli.
Będziemy musieli pomóc im odczytać tę tablicę. Profesorze, doktorze, może jakoś wspólnymi siłami odczytamy tę tablicę.
No nie wiem, nikt jak dotąd nie złamał pisma hieroglificznego.
No, ktoś w końcu musi to zrobić. Ja chcę, ja chcę.
Nie żartuj sobie, Tomuś.
Ale tato!
Słuchajcie, mam tu takie coś, taką okrągłą płytę, taką rozetę z kamienia. Gdyby udało się ją odcyfrować, byłbym w stanie odczytać te napisy na tablicy.
I to my ją pożyczymy i spróbujemy coś z nią zrobić.
Dobrze.
A mi nie chciałeś jej dać.
Obyś ją zepsuł, Tomuś, i zgubił.
Bocian, kwadrat, facet z koszem. Nie, nic nie rozumiem. Doktorze Jones, możemy dostać notes archeologa?
Proszę, róbcie dużo notatek i szkiców, na pewno się przydadzą.
Tomuś, słuchaj. Tylko nie Tomuś. Tomaszu, nie lubisz swojego imienia? A nie widać? Cała moja rodzina ma wyszukane imiona, a mnie nazwali Tomuś. To zmień imię. Tak zrobię. Mam już nawet kilka pomysłów. Floryda, Kalifornia, New Jersey. New Jersey Jones? Popracuj jeszcze nad tym. A może Karolina po prostu.
Może Alabama. A może Karolina po prostu.
Dobra, chodźmy.
Płyta, płyta, płyta. I co my mamy z nią zrobić?
Ale mamy notes. Proszę bardzo. Idziemy.
Notes jest?
A jakże? Nawet już coś w nim narysowałem. Przejście dla archeologów.
W takim razie idziemy.
No proszę, jak tu się zrobiło czysto i elegancko.
Reksio i Kretes wspięli się na dach pobliskiego budynku.
Oho, to miejsce jest strzeżone. Nie wiedzieć czemu. Lepiej nie rzucajmy się w oczy.
No dobrze.
I do kieszonki. Oby tylko nie odleciał. No, mam pomysł, Reksiu. Ty się tam wespnij i kręć tymi linkami od prania, tak bym mógł się przekraść niezauważony. Jak komandos. Hał, hał.
No dobra, to w takim razie zostaniemy tutaj.
Oby tylko nie odleciał.
Widzę cię, szczurze, wracaj do nory, bo będę strzelał.
Dobrze, już dobrze, tylko nie szczurze ty żabo. Że niby stąd przyszedłem. <laughs>
No dobrze.
Oby tylko nie odleciał. Oby tylko nie odleciał.
Okej.
Zastanówmy się. Tak.
Mam strzelbę i nie zawaham się jej użyć.
Chyba znowu mnie zobaczył.
Kurde.
Że niby stąd przyszedłem. <laughs>
Dobra, już chyba wiem jak.
Oby tylko nie odleciał. Oby tylko nie...
Dobra.
Gramofon, gramofon? No nie. Nie dosyć, że się utopię, to jeszcze mnie coś zeżre. Odmawiam stanowczo. A to co? Jakieś pokrętło chyba.
Okej. No to idziemy.
Oby tylko nie odleciał.
Idziemy tutaj i bierzemy.
Kretes zainstalował pokrętło i przekręcił zawór.
I wracamy.
Oby tylko nie odleciał.
No dobrze.
<clears throat> Mozaika. No trochę mi głupio. Gramo.
Kretes położył płytę na gramofonie i uruchomił urządzenie.
Sowa, sowa, trzy badyle, skarabeusz z krokodylem. Pióro orzeł, pióro rzeka, lew zaryczy, pies zaszczeka.
Ejże! Co tam się dzieje?
Toż to mantra Ibisa. Zaraz, zaraz. Sowa, orzeł zaryczy. Wiem!
Krzyknął Kretes i rozszyfrował zapis hieroglificzny.
To było ostatnie ostrzeżenie! Następnym razem będę strzelał!
No dobrze, dobrze, już stąd idziemy. Czapki z głów, panowie archeologowie.
Ależ nie musicie.
My nie, ale wy tak. <laughs> Oto pies i kret złamali pismo hieroglificzne.
No, mój Tomuś prawie też, ale się strasznie spocił i kazałem mu przerwać.
Dobra, dobra.
Mruknął Kretes, po czym pospiesznie wytłumaczył, jak należy odczytywać hieroglify.
A taka fala to rzeka. A ja myślałem, że fala.
Po chwili wszyscy zgromadzili się wokół fragmentu tajemniczej tablicy.
No to odcyfrowuję. Uwaga. Ja, syn słonia, Amon Kretes. Nie, wróć. Słońca, nie słonia. Ja, syn słońca, Amon Kretes, wyruszam odszukać pradawną ziemię moich przodków, aby poznać ich sekrety podróży w czasie i przestrzeni. I tu się urywa.
No niestety nie odnaleźliśmy pozostałych części tablicy.
Reksiu, słyszałeś to, co ja? Prawda? Podróży w czasie. Au, au, au. To, szlafrok miał rację, wrócimy do domu, zobaczysz. No dobra, gdzie reszta tej tablicy?
Uuu, pewnie głęboko pod ziemią. Zaczęliśmy tu z Tomusiem rozkopywać powolutku.
O matku, to potrwa tygodniami.
Nie teraz. Skupiam się.
Au, au, au. O, brzmi fajnie. Au, au, au. O, brzmi fajnie.
No dobra, to dalej pójdziemy w następnym odcinku, więc dziękuję wam za oglądanie, ja jestem szadow32, to był Reksio i Kapitan Nemo. Zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.